Cześć, witam wszystkich. Spieszę Wam donieść, że otóż i Vala udało się skończyć. Efekt końcowy przed Wami razem z ostatnim etapem prac. Uprzednio, to znaczy teraz. I potem oczywiście będą plany na dość niepewną przyszłość. Można wprawdzie powiedzieć, że ona zawsze jest niepewna, ale teraz jest niepewna chyba trochę bardziej. No ale dość już gadania na razie. Teraz możecie zobaczyć, co przedstawiam w tym tygodniu. Finalizujemy budowę modelu Vala. Tutaj właściwie niewiele czynności zostało. Głównie doklejenie pozostałych detali. Tutaj po prostu przykleiłem hamulce aerodynamiczne, różne inne drobiazgi, które tam musiały się znaleźć, głównie w dolnej części konstrukcji, znaczy dolnej części płatowca. Oczywiście wkleiłem też podwozie. Pasuje dobrze. Silnik otrzymał washe, ten, który zawsze, czy też prawie zawsze dostają silniki sklejane przeze mnie. No, wkleiwszy go na miejsce, stwierdziłem, że jest trochę chyba za bardzo do przodu wysunięty, albo ta osłona silnika z zamkniętymi tymi wywiecznikami tak nie do końca pasuje. No cóż, jakoś to posklejałem w całość, a potem nałożyłem washe. To jest głównie Starship Filth. Potem jeszcze dodałem nieco popielatego. Wytarłem kolejno washe, najpierw ten Starship Filth, potem popielaty. Model dostał lakier bezbarwny satynowy z Hataki. I cóż, po zmontowaniu wszystkiego w całość, pora na galerię końcową.
Otóż jest przed Wami gotowy model. Jakbym go podsumował? No tak, jest to dość udany projekt. Myślę, że wbrew niektórym obawom jednak jego klejenie, jak i wygląd końcowy możliwy do osiągnięcia są lepsze niż by się, że tak powiem, zanosiło. W szczególności to oszklenie nie wygląda aż tak źle, chociaż rzeczywiście te uskoki są dość mocne i może jakoś dałoby się to poprawić, no ale nie chciałem już tutaj nic ryzykować z jakimiś częściami aftermarketowymi. Zresztą nie wiem, czy istnieje takie oszklenie na przykład z wakuum do tego modelu. Spasowanie jest bardzo dobre. Pewnym mankamentem jest tylko dość słabe mocowanie tych części składanych skrzydeł, ale to się da w miarę sprawnie poprawić. Ciekawie odtworzone są drobne detale. No tutaj zwłaszcza te przyrządy celownicze z przodu, mimo że są z plastiku, wyglądają naprawdę nieźle. Oczywiście nie tak dobrze, jak wyglądałyby części fototrawione, ale mimo to naprawdę da się ich użyć i jakoś w miarę przyzwoicie to wygląda. Ogółem model skleja się dość prosto. Tutaj ocenę, jaki jednak zestaw wybrać, zostawiam każdemu. Tak dla informacji dodaję, że jest to model przedstawiający samolot z lotniskowca Akagi z bitwy pod Midway, czyli czerwiec 1942 roku. I cóż, teraz możecie pooglądać zdjęcia, a potem dowiecie się, jakie są moje dalsze zamierzenia.
No i to już wszystko, znaczy no właśnie nie wszystko, bo zgodnie z tradycją chciałem Wam pokazać, co zamierzam sklejać jako następny model. Były tutaj prośby, żebym skleił jakiś wiatrak albo szmatopłat, więc będzie w pewnym sensie wiatrak i chyba też w sumie w jakimś stopniu szmatopłat w jednym, czyli prezentowany już tu na kanale Fokker Achgelis FA330. Dbając o moje występy, firma Pawla od razu zrobiła mi ściągę na odwrotnej stronie pudełka, żebym wiedział, jak się nazywa model i nie musiał zerkać do przodu. Model, jak już wspomniałem, był tutaj prezentowany w jednym z odcinków specjalnych. Teraz będziemy mieli okazję zobaczyć, jak da się go posklejać i czy w ogóle się da, bo jak wiecie, to wcale nie jest takie pewne. A na to wszystko jeszcze, no jakby to powiedzieć, może oddziałać całe zamieszanie z koronawirusem. Więc zobaczymy, jak będzie, ale mam nadzieję, że Jakoś to będzie, no cóż. W każdym razie plan jest taki, żeby w następnym odcinku zrobić jak zwykle historię inbox, a potem będą tak ze dwa, myślę, odcinki ze sklejania tej ciekawostki. No i to tyle na ten tydzień przynajmniej. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie, dziękuję Wam za wszystkie lajki, łapki w górę, kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, wszelką pomoc, no i za to, że tu jesteście przede wszystkim. Dzięki, trzymajcie się, cześć!